W tym odcinku poćwiczymy rysowanie linii nieskończonej. Linię nieskończoną możemy rozpocząć poprzez wybór tutaj opcji linia nieskończona z tego menu linia. Wybieramy opcję linia nieskończona. Tutaj mamy kilka różnych opcji rysowania linii nieskończonej. Pierwszą z nich jest opcja kąt, następnie dwuścieczna kąta, poziomo, odsunięcie pionowo lub Enter, żeby zakończyć. W tym kroku, powiedzmy w standardowym rysowaniu linii nieskończonej, najpierw określamy pozycję tej linii. Określmy 0, 0 i teraz nasza linia nieskończona, czyli prosta, przechodzi przez początek układu współrzędnych i teraz możemy określić drugi kąt, aby nadać jej kierunek. Wpiszmy na przykład 50, 50 i narysowaliśmy linię nieskończoną, czyli prostą pod kątem 45 stopni i przechodzącą przez początek układu współrzędnych. Kolejna opcja rysowania linii nieskończonej to jest opcja kąt. Wpisuję K, czyli litera, która jest podkreślona, wywoła nam tę opcję, Enter i wprowadzam kąt, pod jakim chciałbym narysować linię nieskończoną. No i powiedzmy, niech to będzie kąt 60 stopni i teraz moja linia nieskończona będzie rysowana pod kątem 60 stopni i mogę wprowadzać pozycję tej linii lub klikać lewym przyciskiem myszy w obszarze roboczym i taką linię rysować w dowolnym miejscu. OK. Zaznaczyłem wszystko poprzez Ctrl A. Na klawiaturze klikam klawisz Delete i wybieram jeszcze raz rysowanie linii nieskończonej. Tym razem sprawdzimy opcję poziomo. Wpisuję P na klawiaturze, aby wywołać opcję poziomo. Enter. I teraz wszystkie moje linie nieskończone, proste będą rysowane jako linie poziome. Tak samo jak poprzednio mogę wprowadzać współrzędne w oknie poleceń. Linia będzie przechodziła wtedy przez punkt 100, 100 lub klikać dowolnie w obszarze roboczym DraftSighta lewym przyciskiem myszy. OK. Kolejna opcja to odsunięcie. Muszę wprowadzić na klawiaturze U, aby wywołać tę opcję. Enter. Teraz muszę wskazać, wpisać odległość docelową. Wpiszę na przykład 50 mm, OK. I wskazuję element źródłowy i linia nieskończona będzie odsunięta o 50 mm od tej linii i mogę określić, czy będzie odsunięta ona w tym kierunku, czy w tym kierunku. Jeżeli kliknę lewym przyciskiem myszy w tym miejscu, linia zostanie narysowana w odległości 50 mm od tej linii. OK, zaznaczam Ctrl A, wszystkie elementy, Delete i jeszcze raz wybieramy linię nieskończoną. Tym razem narysujemy linie pionowe, skorzystamy z opcji pionowo poprzez wprowadzenie w oknie poleceń ON. I teraz wszystkie moje linie będą rysowane pionowo. Jak wprowadzę współrzędne jakiegoś punktu, przez ten punkt będzie przechodziła moja linia. OK. Ctrl A, Delete. Utworzę teraz dwie linie. I tutaj możemy skorzystać z linii nieskończonej i opcji dwusieczna kąta. Wybieram opcję D. OK. W pierwszym kroku muszę określić wierzchołek kąta, czyli tutaj. Następnie pierwszy kąt. OK. I drugi kąt. OK. I została utworzona dwusieczna tego kąta.